No hej wam wszystkim, z tej strony Newice. Witam was ponownie na moim kanale. Powracam po przerwie ze zmianami i na nowym kanale. Niestety straciłem poprzedni kanał, na którym już zyskałem ponad 1000 subskrypcji. Kanał został niesłusznie zbanowany przez YouTube, tak jak kilka innych kanałów. Ja niestety nie chcę się bawić z prawnikami, więc no niestety padłem ofiarą tego samego, co padły takie kanały jak Tomasz Bednarski, Globalisty, czyli ojciec tego Globalisty, jak i również kanał Stop Pirat TV na YouTube. Te kanały, no i kilka innych kanałów również padło ofiarą tego samego. Mianowicie zostałem niesłusznie zbanowany za, uwaga, spam i treści wprowadzające w błąd i coś tam jeszcze. Czyli w zasadzie to samo za co te dwa właśnie kanały. Oni bawili się z prawnikami, bawili się ze sprawami tam i tak dalej. Ja tego nie będę robił. To jest tylko kanał. Nie chcę marnować pieniędzy, czasu, nerwów na to, żeby starać się odzyskać coś, co i tak już było totalnym bajzlem. Wolę po prostu zacząć na nowo. I zbierałem się do tego naprawdę długi czas. No i teraz jest okazja. No i w związku z tym powracam. Powracam raz jeszcze i wprowadzę zmiany na kanale. Filmy będą się pojawiały wtedy, kiedy będą, nieregularnie, ponieważ czasu nie mam tyle, ile kiedyś. Parę zmian w moim życiu zaszło, między innymi prawo jazdy udało mi się wreszcie zdobyć, także spodziewajcie się różnych nagrań z wideorejestratora, także ewentualnie jakichś vlogów, które mogą się pojawiać. Ale nad tym jeszcze będę pracował i myślał, czy to wprowadzać, czy nie. Natomiast no, być może wprowadzę, ale to jeszcze się nad tym zastanowię. Na razie chcę się skupić na graniu i oznajmiam, że powracam, że nie poddaję się i kanału nie zostawiam. I mimo że starego kanału już nie odzyskam raczej nigdy, to na tym kanale będę jeszcze nagrywał i będą się odcinki pojawiały. Postaram się, żeby były no, co tydzień, ale jeżeli będą raz na miesiąc albo raz na pół roku, no to mam nadzieję, że tam nic się nie stanie, że nie będziecie mieli mi tego za złe.
Więc no co, no dziękuję za uwagę. Dziękuję za uwagę i zachęcam do śledzenia kanału, bo powracam. I kanału, tak jak mówiłem, nie zostawiam. I no, spokojnie, kanału nie zostawiam. Także powracam. Więc do usłyszenia w odcinku z gry jakiejś tam. Postaram się coś nagrać. I jeżeli oglądacie to dzisiaj w czwartek, 16 października, postaram się na sobotę albo na niedzielę, czyli na 18 lub na 19 października nagrać coś z jakiejś gry. I żeby było git. Także spodziewajcie się. Także cześć, narka i siemanko.